Dzisiaj Wigilia Zesłania Ducha Świętego. Chciałbym zwrócić uwagę, że wszystkie wielkie wydarzenia w historii zbawienia wymagały oczekiwania, przygotowania. My byśmy chcieli szybko, tak jak szybko się dowiadujemy jakieś informacje. Pytamy, który tam Małysz był, siódmy, no to już wiem. Ale to takie informacje to się, to przyjmuje się szybko do serca, do rozumu. Natomiast żeby przyjąć pewną prawdę do serca, trzeba przygotowania, trzeba modlitw, trzeba pokuty. I chciałbym zwrócić uwagę na kilka wymagań, jakie Bóg stawia apostołom, żeby na nich zstąpił Duch Święty. Zwróćcie uwagę, że jest tam napisane, że wszyscy się zgromadzili. Wszyscy się zgromadzili w tym wieczerniku na oczekiwanie Ducha Świętego. Jakże często w naszych domach, w naszych wspólnotach nie modlimy się wszyscy. Pamiętajcie, modlitwa ojca i matki, wspólna modlitwa. To jest coś inny, inny wymiar niż modlitwa indywidualnego ojca albo matki. Módlcie się razem. Może wszyscy nie, może ktoś, syn czy córka obrażony na Kościół, nie ma ochoty się modlić. To trzeba zostawić w spokoju. Ale ważne jest, żeby się wszyscy modlili. Zgromadzili się w jednym miejscu. Co to znaczy zgromadzili się w jednym miejscu? To nie chodzi, żebyśmy na Ducha Świętego czekali pod jednym adresem. Tylko w jednym miejscu, żebyśmy umysłowo, duchem byli w jednym miejscu. Proszę Państwa, jak jest, przepraszam, mecz piłkarski, to wiadomo, gdzie są umysły ludzi. Przy tej futbolówce. dwanaście piętnaście tysięcy ludzi patrzy i myśli o tym. Ale jak siedzimy w kościele, to już ja nie byłbym pewny, o czym ludzie myślą. Niektórzy pewnie o futbol, futbolówce. To nie wiadomo właśnie, jak, jak, żebyśmy chcieli jednego. Bo może, można usiąść, jakaś starsza pani usiądzie i będzie się modliła o zdrowie dla córki, a obok jakiś pan będzie się modlił o to, żeby tam Polsce Bóg błogosławił, a jeszcze ktoś przyjdzie inny, będzie się modlił o swoje powołanie, że go nie może odkryć. I modlimy się do jednego Boga, ale jesteśmy trochę tacy nie w tym samym miejscu, a my mamy być w tym samym miejscu. Maryja nas gromadzi, żebyśmy byli jednej myśli, żebyśmy byli jednego pragnienia. I teraz właśnie to przygotowanie to nie jest takie proste, żeby się wspólnie pomodlić w, w domu. To nie jest takie proste, żeby wspólnie otworzyć przed najbliższymi serca. Maryja, która będzie przewodniczyła tym rekolekcjom, jest tą, która nas przygotowuje i ona was, nas tego uczy. Ja pamiętam, jak moja mama zmarła kilka miesięcy temu i mówiła mi i mojemu bratu, jeden testament nam zostawiła. Bądźcie razem, trzymajcie się, jesteście tylko we dwóch. Bądźcie razem, nie sprzeczajcie się, a jak się sprzeczacie, to się pogódźcie. Ale to właśnie było, to, to, jest, to jest właśnie powołanie matki. Zwróćcie uwagę, czym, czym się, drogie panie, zajmują. Idź do cioci, przywitaj się z ciocią, pocałuj babcię. Ukłoń się panie, pokaż to, żeby dzieci się nieraz boją i są zamknięte. I Wchodzą w jakiś taki niedobry indywidualizm. I to właśnie chodzi o to, żeby wyjść z siebie i uczyć komunikacji, uczyć, uczyć rozmowy, uczyć spotkania z drugim człowiekiem. Maria nas tego uczy i ona, proszę zwrócić uwagę, jej misja, ostatnia scena z Dziejów Apostolskich, yy, ostatnia scena z Pisma Świętego, kiedy ona jest z apostołami w wieczerniku i, i modli się i jest z nimi, żeby ich jednoczyć, żeby ich, żeby ich ratować ich wspólnotę, która mogła się w każdej chwili rozsypać, co byłoby wielką porażką misji Chrystusa.